Witam wszystkich, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek ze SnowRunnera. Dzisiaj mam zamiar kontynuować misję, którą rozpocząłem w poprzednim odcinku, czyli dokończę budowę mostu kolejowego. I również mam zamiar zrobić tę trasę za pomocą od teraz już chyba oficjalnie mojej ulubionej ciężarówki w SnowRunnerze, czyli za pomocą ZiKZ-a. Także ja potrzebuję dwóch płyt betonowych. Raz, dwa, no i dobra, można jechać. I teraz na samym początku dwie kwestie. Zadanie, które polega na naprawie tego mostu, wymaga dostarczenia tych dwóch płyt betonowych, ale najpierw trzeba dostarczyć metalowe belki. Na szczęście podjechałem tam sobie już, czekajcie, zaraz wam pokażę, jak wygląda sytuacja, gdzie jest bandit. Tutaj czeka bandit, by dostarczyć dwa ładunki tych metalowych belek. Plus, jak oglądaliście poprzedni odcinek, to pamiętacie, że ja tutaj zakończyłem go w tym miejscu, bo nie mogłem podjechać pod górkę i również mam na pace jeden ładunek metalowych belek. Czyli jak dojadę tam na miejsce, to przeprowadzę również małą akcję ratunkową polegającą na podczepieniu wyciągarki. No i mam nadzieję, że uda mi się jakoś wyciągnąć Tatrę z tamtego. No jest dosyć duża skarpa i nie dała rady mi podjechać ciężarówka. No próbowałem, wyciągarka, wszystko, nic, nic to nie dało, dosyć stromo tam jednak było, ale mam nadzieję, że ZiKZ sobie poradzi, więc wtedy jak już będę na miejscu, to się dostarczy wszystkie metalowe belki, czyli jeszcze potrzebuję trzech, a potem kolejny etap zadania to dostarczenie dwóch płyt betonowych. Kurde, no nie mogę z tą ciężarówką. Taki ciężki ładunek i nawet nie muszę podczepiać wyciągarki, żeby stąd wyjechać. Tyle czasu na, te, na taką ciężarówkę czekałem. <laughs> Tyle czasu trzeba było czekać, aż pojawi się taki mocarz jak ZiKZ. No i bez wyciągarki, ciężka naczepa, płyty betonowe to też ciężki ładunek. No i dała radę, elegancko. Także w drogę. Jeżeli chodzi też o mój dzisiejszy zestaw, to ja mam ciężką naczepę. Ona ma pięć miejsc na ładunek, ale w sumie ja wykorzystałem tylko cztery miejsca, zostało jeszcze jedno. Wolałbym, wiecie, mieć taką naczepę, która ma równo cztery miejsca na ładunek, bo jedna płyta betonowa zajmuje dwa miejsca. Ale niestety do ZiKZ-a nie możemy... Już myślałem, że tu zaraz <laughs> nie podjedzie pod górkę. Niestety do ZiKZ-a nie możemy zamontować siodła niskiego, a takie naczepy, które mają równo cztery miejsca, no to wymagają siodła niskiego. Do ZiKZ-a można tylko i wyłącznie siodło... No w ogóle jakby jeszcze miał siodło niskie ten ZiKZ, to już chapeau bas. <laughs> To już by była ta ciężarówka overpowered.
No w przypadku siodła ciężkiego, no to jest, jest ta naczepa, ona ma pięć miejsc. Jest chyba jeszcze jakaś inna, bardziej taka laweta, ona ma chyba trzy miejsca, no to za mało na dziś. I jeszcze jest jedna mega, mega duża naczepa, tam jest chyba osiem miejsc na ładunek. Największa naczepa w grze. Kiedyś chyba nagrałem odcinek, jak coś tam nią transportowałem i pamiętam, że była to mordęga, bo wybór ciężarówki mógł być w sumie <laughs> lepszy. Coś tam kiedyś nagrywałem. Chyba też nazywa się ten odcinek Największa naczepa w grze, więc jak coś łatwo go znaleźć. No to jedziemy. Generalnie będzie to ta sama trasa jak w poprzednim odcinku, także nie spodziewam się tutaj jakichś niespodzianek. Poza tym, że już tam blisko tego mostu jest taka kurczę droga, która wygląda na teoretycznie bezpieczną, a tak naprawdę jest tam dosyć srogie bagno. Ale zobaczymy, zobaczymy, jak sobie ZiKZ poradzi. A właśnie, w ogóle chyba dwa czy trzy odcinki temu, nie pamiętam, jak po raz pierwszy ZiKZ-a, jak po raz pierwszy skorzystałem z ZiKZ-a na odcinku, tuż po tym jak po bardzo długim czasie go y, zdołałem odblokować, to ja chyba wspomniałem, że, że szkoda, że nie ma tutaj bagażnika na dach do tej ciężarówki, ale ja chyba coś nie dopatrzyłem i okazało się, że ten bagażnik faktycznie <laughs> można założyć i ja go teraz mam, więc mam tam trochę, mam na dachu trochę części naprawczych, gdyby się okazały potrzebne, choć mam nadzieję, że nie. I też fajnie jest kilka kanistrów, jakby trzeba było dotankować. Ale ZiKZ, kurczę, taki potwór, a spalania nie ma nie wiadomo jakiego. Też nie jest jakieś niskie, ale jednak trzysta osiemdziesiąt litrów, no to jest sporo. To jest całkiem sporo. Jeszcze jak mam bak, to już w ogóle. Znaczy nie, nie bak, tylko jak mam te <laughs> kanistry na dachu. O, dobra, czekajcie, czekajcie, bo tu jest, tu jest właśnie to, że mam naczepę, więc muszę aż tak skręcić, żeby o słup nie zahaczyć. No fajnie czasem zrobić transport yy, naczepą, tylko że z nimi jest taki problem, w sensie moim ulubionym zestawem do transportu czegokolwiek w SnowRunnerze jest po prostu, są burty, jakie możemy sobie zamontować z tyłu ciężarówki i do tego jeszcze przyczepka podczepiona, w sensie ta mniejsza, która ma dwa miejsca na ładunki. Ewentualnie jak ma cztery. To dlatego, że taki zestaw jest bezpieczny w takim sensie, że jeżeli nam ciężarówka utknie, no to wtedy możemy odczepić przyczepę i wtedy ma znacznie lżej, więc potrafi wyjechać z jakichś kłopotów, a następnie możemy przyciągnąć przyczepę wyciągarką, więc to jedna sprawa, a druga sprawa, że jest, jest wygodniej skręcać, jeżeli są jakieś takie wąskie zakręty po prostu. Łatwiej się wyrobić na zakrętach, a nie z taką tutaj naczepą.
Tutaj sobie przejadę bokiem. Ja wiem, że ZiKZ... O, już nie ma drzewa. <laughs> Ja wiem, że ZiKZ by tam nie utknął w tym bagnie, ale po co tracić czas? Tutaj piękne widoczki. Kurczę, ja pamiętam jak... Pamiętam jak pierwsze... To był chyba jeden z pierwszych odcinków ze SnowRunnera. W ogóle nie tyle odcinków, co mój taki pierwszy kontakt ze SnowRunnerem był bardzo pozytywny, jeżeli chodzi o widoki. W sensie, bo jak ktoś z was grał w, tutaj w gry, bez których SnowRunner by nie powstał, czyli pierwowzór Spintires, potem Spintires Mudrunner, no to generalnie jak ktoś z was w to grał, to wie, że tam, czekajcie, czy ja mam jechać? Chyba tak, dobra, prosto, prosto. Oj, tu zaraz będzie dosyć bagnisty teren. Jak ktoś z was grał, to wie, że no widoki tam jakby nie robiły jakiegoś wrażenia, bo te mapy nie były też aż tak duże. Tam inne rzeczy robiły wrażenie, <laughs> czyli to, jak działała fizyka błota, fizyka wody, to super. Już nawet tam było, w pierwszym Spintiresie szczena opadała. No ale widoki generalnie, grafika, znaczy nie, grafika była spoko, ale same widoczki, mapa, no nie było to jakieś duże. Aż tu nagle odpalam sobie SnowRunnera i jak jest... Jest taki widok na, chyba na drugiej mapie w Wisconsin. Coś mi się kojarzy. No ale jak były jakieś takie większe widoczki, gdzie chyba to jest druga mapa Wisconsin, taki zrobiła na mnie wrażenie, jeżeli chodzi o te widoki, w sensie duże kraj, duże doliny, bardzo widać było, że te mapy są rozległe i to, to na mnie robiło wrażenie w SnowRunnerze. Mając na uwadze, że wcześniej grałem w Spintires i w, i w Spintires Mudrunner. To pod tym kątem to mega na mnie <laughs> zrobiło wrażenie, że, że taki tutaj jest progres pod tym względem. I jeszcze kawałek i będzie najgorsza część dzisiejszej trasy, bo to jest teren, który serio, no wydaje się, że jest, jak jest błoto, to minimalne, że to jest generalnie twarde podłoże. O, i tutaj chyba się to zaczyna. No wygląda to niepozornie, co nie? I już zaraz się koła zapadają. Ale idzie ten ZiKZ, skubaniec. Wezmę tylko niższy bieg, tak dla pewności. E, daje radę.
Idzie jak przecinak. Elegancko. No, tylko mam nadzieję, że wyciągnie Tatrę z, z lodówki. <laughs> Z tam, ze skarpy, że uda się wyciągnąć. Mam taką nadzieję, ale to wiecie, odczepię ten, odczepię naczepę, wiadomo, żeby nie było, bo to by było bez sensu. Dawaj, dawaj, dawaj. No i git. Teraz to już końcóweczka trasy. I tutaj chyba też będą takie fajne widoczki. Okej, dojechałem. Dojechałem cały i zdrowy, ciężarówka nieuszkodzona. Więc teraz robimy tak. Yy, najpierw, czekajcie, odczepię w sumie naczepę. Przesiądę się do bandita i dostarczę metalowe belki. Ja już sobie przejechałem tym banditem poza odcinkiem, żeby nie robić tutaj trzeci raz z rzędu tej samej trasy. E, dobra, czekaj, wyłącz silnik, zmień pojazd. Tylko gdzie to było? Czekajcie, ja chyba muszę tutaj... A, dobra, dobra. Już, już pamiętam. Ja tylko muszę tutaj kawałek przejechać i wreszcie zbuduję ten most. No, znacznie łatwiej drogę na drugą mapę. Gdzie jest Tatra? Tutaj, patrzcie. Dosyć stromo tu jest. W sumie, no nie dziwię się, że ta Tatra nie pojechała. Całkiem nieźle się sprawowała i w ogóle w komentarzach bardzo fajnie wyjaśniliście mi, o co chodzi z tym, z tym dziwnym wyglądem zawieszenia Tatry i ja nawet o tym nie wiedziałem, że ona ma taką konstrukcję ramy tak jakby rurową, z tego co mi wyjaśniliście, że to jest zupełnie inaczej niż w innych ciężarówkach, bo ja się dziwiłem, czemu te czemu koła były pod jakimś takim dziwnym kątem ustawione, w sensie nie tak jak w innych ciężarówkach, także czekajcie, przewinę sobie czas. Także dzięki wielkie za wyjaśnienia. Tego nawet nie wiedziałem, fajna taka ciekawostka. O, dobra. Jeszcze efekty, jak te kamienie się toczą w dół, kurczę, nie, czekajcie, nadal za daleko.
Mam nadzieję, że ZiKZ da radę, bo inaczej cała moja dzisiejsza akcja... Czekajcie, myślę, jak to zrobić. Czy najpierw nie spróbować trochę podciągnąć wyciągarką Tatry? Patrzcie, jak idę w dół. Mam ręczny, wcisnąłem, żeby jechać do przodu, a mimo to... I ja pierdzielę. A spróbuję w ten sposób. O panie. ZiKZ nie dał rady. Mi się wydaje, że to dlatego, że tutaj są te kamienie. I o, zobaczcie, na przykład tutaj lewe koło przedniej osi ledwo ma, ledwo dotyka ziemi. I nie ma, kurczę, nie ma tej przyczepności. Jeszcze raz. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, no nie daje rady, serio, jestem zaskoczony, tu jest bardziej stromo niż sądziłem. <laughs> Kurde. Niedobrze. Myślałem, że ZiKZ, że z X-em przyjadę, cyk, cyk i jedziemy. A spróbuję przełączyć na auto, może tutaj trzeba dać gazu. O, dobra, jest progres. Dobra, trochę go podciągnąłem. No czemu stanęła tam w miejscu? Chyba na jakąś skałę najechała. No co jest? Dobra. <laughs> Nie ten klawisz. Kurde, ona chyba na jakieś skały tam najechała. Ja cię kręcę. Hmm. Dobra, zrobimy tak. Zobaczę, jak wygląda sytuacja z Tatry. No nie. Nie najechała tak jakby. Dobra, spróbuję może samemu trochę podjechać. O, kurde, idzie. Ja chyba miałem jakąś serio skałę pod, yy, pod spodem. Albo nadal mam. Bo czuję, jakbym trochę... O, to jest właśnie to zawieszenie. Dobra, trochę podjechałem. Zrobimy tak teraz. Przesiadka szybka do ZiKZ-a. Zmień pojazd, szybko, szybko. Podjadę trochę do przodu. No, prawdziwa akcja <laughs> ratunkowa mi się tu dzisiaj zrobiła. I teraz podczepię i próbujemy.
Jezu, już myślałem, że mi się wywróci, nie? <laughs> Tak to wyglądało. O kurde, niedobrze. Dawaj teraz, dawaj odbij w lewo, bo tu są jakieś skały. Nie ma opcji, że mi się nie uda. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja już tutaj z X-em zaraz będę na, na samej górze. Come on, jedziemy. <laughs> No, no nie mogę jechać, patrzcie. Teraz ja utknąłem z X-em. Chyba na jakiejś skale. Dawaj, dawaj, wyje, wyjedź z tych cholernych kamieni. O, dobra. Teraz powinno być git. Już tutaj żadne kamienie mnie nie blokują. Jest pełna przyczepność. I chyba mamy to, panowie. Chyba mamy to. No i elegancko. Ale przyznam się wam szczerze, że już miałem wątpliwości. <laughs> Na samym początku myślę, o kurde, miałem plan na odcinek i legł on w gruzach. Dosłownie. Ale na szczęście się udało, ale już serio myślałem, że lipa będzie, że, że się tutaj okryję hańbą. No to teraz tak. Zaraz, zaraz tam czekajcie, podczepię Z X-a, tylko wsiądę do, do Tatry. Dla przypomnienia, dla przypomnienia Tatra to jest, yy, to jest ciężarówka, jedna z dwóch ciężarówek z dodatku Tatra, które można kupić, chyba że ktoś ma przepustkę sezonową na rok drugi, to wtedy dostaje je no, w ramach tej przepustki. I cyk. Okej, tutaj już się pewne etapy konstrukcyjne zakończyły. No i wisienka na torcie, czyli dwie płyty betonowe. Jednak Z X to jest bestia. <laughs> Nie wiem, czy inną ciężarówką by mi się udało. Znaczy Bandit jest też, też jest naprawdę no, niezawodny często. Albo, albo, albo Azow. Ale nie wiem, nie dam głowy, czy wyciągnąłbym czy wyciągnąłbym Tatrę z tarapatów jakąś inną ciężarówką. Dobra. Kończymy to.
Most wybudowany. No to aż się triumfalnie nim przejadę. I byłaby teraz beka, gdyby coś się zbagowało i gdybym spadł w dół, przeleciał przez ten most. <laughs> Ale chyba nie. Nie zdziwiłbym się, wiecie jak to jest z grami. Także wstęga przecięta, tak jakby w cudzysłowie. No i co my tu w ogóle mamy? Tu jest stacja i przetwórnia drewna, okej. Okej, okej. No i tutaj jest już brama do mapy rzeka Grainwoods. Znaczy ja już byłem na tamtej mapie, bo dotarłem tam różnymi trasami, bo most miałem nieukończony, to różnymi trasami dotarłem tam pojazdem zwiadowczym, ale teraz ten dostęp będzie znacznie szybszy, znacznie łatwiejszy. Tak więc dziękuję Ci, Azow, tutaj za wykonanie dzisiaj perfekcyjnej roboty. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się następnym razem. Cześć! A jeżeli się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę.